W tym filmie jako Serbia postaram się odtworzyć Carstwo Serbskie. Nie będzie to najtrudniejszy challenge, ale i tak widziałem w komentarzach, że ktoś tam prosił, też sam myślałem, czy to nagrać. Pewnie ten film ma z 4-5 minut, ale czemu by tego nie wykonać? Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to w ten sam dzień powinniście dostać jeszcze drugi film. Ok, więc tam sobie dam podatki, towary, inwestycja i zacznę skipować tury. Dobra, więc zaczynam skipować tury. A w międzyczasie ci przypominam, iż możesz zostawić suba i łapkę, ponieważ to pomaga mi się rozwijać. Oraz również możesz wejść na mój serwer Discord, do którego link jest w opisie. Tam możesz mi wysłać jakiś pomysł na film, albo na przykład scenariusz do filmu. Oraz również mam opcję wspierania, więc jeśli chcesz, to możesz coś tam kupić, ale to jest raczej oczywiste, że tego nie musisz, jeśli nie chcesz. Dobra, mam już trochę kasy, więc wyrekrutuję sobie wojsko na granicy z Kosowem, ponieważ to będzie mój pierwszy cel. Dobra, jako już mam przychód na minusie, to sobie wyrekrutuję też za resztę pieniędzy coś. No i jest, dobra. I od razu sobie ruszę na Czarnogórę, bo to wystarczy po prostu dać jeden rozkaz i te wojska idą. No i git. Dobra, więc sobie biorę tutaj pokój z Kosowem oraz Czarnogóra też sobie biorę z nimi pokój. Okej, więc tutaj też potrzebuję trochę terenów od Bośni i Hercegowiny, więc nie wiem, czy te wojskami na Bośnię i Hercegowinę starczy. W sumie rozwiążę całe swoje wojsko i jednak sobie na spokojnie zasymiluję te prowincje, żeby nie mieć żadnych problemów z buntami i sobie później też na spokojnie coś wyrekrutuję i ruszę na Bośnię i Hercegowinę albo na Albanię lub Macedonię. Nie wiem, czy najpierw ruszać na te gorsze państwa, czy lepsze państwa. Nie no, chyba najpierw na te gorsze. No to na Macedonię ruszę. Chociaż mogłem z tamtą armią ruszać już na Macedonię. Niezdecydowany byłem, popełniłem błąd. Cóż, nic z tym już nie zrobię. Dobra, rekrutuję już wojsko na Macedonię. I dobra, wypowiem im wojnę. Okej, ostatnie dwie prowincje. No i jest cała Macedonia moja, więc sobie biorę z nimi pokój. I czy tyle wojskami starczy na Albanię? Chyba tak. Jak nie, to cóż, nic z tym nie zrobię. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to ta wojna potrwa dwie tury. I tak właśnie się dzieje. Więc jest git. Dobra, i co teraz? Myślę, iż mógłbym teraz ruszyć na przykład na taką Bośnię, więc sobie tutaj już przetransportuję całe moje wojsko, mimo tego, że go dużo nie ma, to zaraz coś dorekrutuję. A w międzyczasie zacznę też skipować tury, żeby móc sobie ogarniać przychód, żeby sobie ogarniać kasę na asymilację. Okej, dobra. Carstwo Serbskie. Całą potrzebuję Bośnię i Hercegowinę, to właśnie teraz się na nią szykuję. Przyszedł też jakiś wirus, przez chwilę mi zniszczył pewnie przychód, ale jakoś nie na długo. Oj, znowu zniszczy. Dobra, ważne, że i tak z tury na turę rośnie. Tu też w ogóle jest ta prowincja, o tutaj ta, o ta tutaj Budwa graniczy z Bośnią. Nawet nie zwróciłem na to uwagi. Dobra, to tam też coś przetransportuję. No i git, mam dużo wojska, ale też dużo długów, więc postaram się tą wojnę zrobić szybko oraz jak najlepiej się da wykorzystać to wojsko. Może na jeszcze podbój na Chorwację wystarczy? Mam nadzieję, iż starczy. Okej, wypowiadam wojnę Chorwacji. I nie wiem, czy brać całą Chorwację, czy Tylko tą jedną prowincję, co potrzebuję. Nie no, dobra, biorę wszystko, niech to będzie potężniejsze Carstwo Serbskie. Okej, i rozwiążę wojsko, bo nie chciałbym mieć ryzyko jakichś buntów. Może nie całe, ale większość wojska rozwiążę. W razie czego mam jakieś wojsko, żeby tłumić bunty, więc jest git. O, przyszedł mi też punkt technologiczny, dam go w populację. No i git. Okej, już mogę sobie tutaj wszystko zasymilować. I teraz to wojsko, które mam, starczy mi na Bułgarię. Mam nadzieję, że starczy, bo jednak to jakoś dużo wojska nie jest. Jak nie starczy, to cóż, sobie coś dorekrutuję, bo chyba będę miał jeszcze taką opcję i wystarczająco budżetu. Dobra, wypowiadam wojnę. Oj, wybronili się, no ale nie ma co się dziwić, miałem mało wojska, więc jakoś to przetransportuję. Prawie tyle samo wojska miałem tutaj, na tej prowincji i na tej, a ja wybierałem losowo. I w szoku byłem przez chwilę, nie? Tak za nie mówiłem. Okej. Dobra, czy ja... Tak, potrzebuję tej jedną prowincję od Rumunii, więc z tą prowincją będzie jednak duży problem. No ale ogarniemy to. Nie wiem, co jest lepsze. Rumunia jest trochę lepiej rozwiniętym krajem, więc chyba ruszę najpierw na Grecję. Chociaż, nie no, to są bardzo podobnie rozwinięte państwa, więc wszystko mi jedno. Ale zacznę się przygotowywać już na Rumunię. Też zobaczę, jak moje relacje dyplomatyczne, żeby zaraz mi tutaj jakieś, no właśnie, Włochy nie wjechały czy coś. Albo Turcja, bo by była tragedia w takim momencie. Dobra, wszystko jest tam powoli ogarniane z tymi relacjami dyplomatycznymi. Włochy też we mnie nie wiadomo, bo są zajęte wojną z Francją. Wszystko powinno być git. Ale tutaj by też z Włochami nie graniczę, bo tutaj jest Słowenia. Dobra, no i wypowiadam wojnę Rumunii. Myślę, że mam na spokojnie wystarczająco wojska. Nie wiem, czy przejmować całą Rumunię, czy tylko tą jedną prowincję od nich brać. Zależy, czy będą problemy na froncie, czy nie. Jednak to Carstwo Serbskie trzeba zrobić trochę potężniejsze. Oj, rozpoczynają się powoli problemy. Ale okej, jest wszystko, mogę wziąć całą Rumunię, więc git. Z asymilacją też większego problemu nie powinno być, a chociaż będzie większy przychód. Okej, nie wiem, czy to wojsko, co mam, też mi starczy na Grecję. Nie wiem, tak po 5 koła na kratkę ustawię. Tutaj może dam z 2 koła, tutaj dam z 7, 7 i 8. Okej, dobra. No i jest wszystko ustawione. Myślę, że mam wystarczająco wojska, które na spokojnie powinno starczyć na Grecję. Grecji też nie muszę brać całej, ale sobie ją wezmę całą dla swojej satysfakcji. Dobra, nawet żadnego desantu nie zdążyli zrobić, więc fajnie. Też trochę na wyspy ruszę. I coś takiego i powinno już być wszystko. I ostatnio tutaj jest prowincja. Mam 100%. Biorę wszystko. I to chyba jest git. Więc rozwiążę całe swoje wojsko, by jak najszybciej móc odtworzyć to carstwo. No i już mogę. Carstwo Serbskie. No i git. Papa widzowie.